Widzowie, dzisiaj sobie zagram. O kurde, muszę to usunąć. E, widzowie, widzowie, siemka. My dzisiaj sobie zagramy w Rivalsy, tak jak ostatnio. Um, e, trzy... O, Julka. No właśnie, ja ją będę musiał dać bliżej tego i podgłośnić na głośnik, żeby było ją słychać dokładniej, bo w ostatnim odcinku, gdzie Jula zrage'owała, nie było jej tak dokładnie słychać. Jak... I musicie podgłośniać.
Tak.
Wiesz co? Tylko że to już chyba było za głośno, nie widzowie? Dobra. No to, no to wchodzimy oczywiście na Rivalsy. Tak, na Rivalsy.
Ja y, nie zostajesz na Pets Go?
No nie, bo ja już odebrałem i teraz milion roll to jest jakiś... Jakiś... Nie powiem tego. Mama mi zakazuje to takie też mówić. Ale ty mówiłaś, że nagrywamy odcinek. Ja nagrywałem tam sobie kiedyś jakieś odcinki z Pets Go, ale coś mi się wydaje, że będę musiał je usunąć.
No dobra, dołączam.
Dobra, dołączaj, dołączaj, do, dołączaj, dołączaj. I może dzisiaj zrobimy odcinek Krzysiu Golfikowy zrage'ował w... w zrage'owałem. Zrage'owałem podczas grania.
Ja zbieram na R P G.
No R P G? Na R P G dwadzieścia pięć chcesz zbierać?
No.
No nie, czyli ty będziesz już mi dorównywać, jak w końcu będziesz miała... Jula, patrz! Jesteś na tym koncie! Ej, Jula, ty jesteś na koncie Brzoskwineczka, twoim pierwszym. A, widzowie, jeśli nie oglądaliście poprzedniego filmu, kiedy...
No wiem.
Kiedy Julka zrage'owała, to ja mam taką fajną broń, która nazywa się Mołotow. Mołotow V dosłownie.
O kurde.
I gdzie ty teraz polazłaś?
Nara.
Gdzie ty polazłaś? Dobra, zadałem jej trochę H P, już nie jest źle. Bo nie ma fulla. No kur... Ja muszę... Julka, poczekaj, ja sy... Julka, nie strzelaj we mnie teraz. Bo ja teraz będę musiał się zmienić z te Tignesy na wolów. Na tyle, na wolówym. Sorki za dźwięki, widzowie. No, jeśli byście chcieli, żebyśmy nagrywali bez dźwięków w Rivalsach, to możemy, możemy, jak najbardziej możemy to zrobić.
Ej, dobra, jest porówno, to jest, jest już git. Jak jest porówno, to jest git, widzowie. Ej, w ogóle zostawcie lajka, jak kibicujecie Brzoskwineczce, że wygra. I w ogóle jej konto wróciło.
No.
Jej konto wróciło, nie ma tego nowego konta.
Amazing.
I na szczęście oni jej nie zbanowali, tak jak mówiłem.
No kurde. Ja nie wiem. Chłopie, stójcie.
Ej, patrz, co ty robisz? Ej, a widziałaś, co ty robisz?
Nie.
Ty normalnie chodziłaś, ale byłaś zamrożona przeze mnie. Bo cię rozwaliłem er pe gie.
Serio?
Tak.
Serio?
Tak.
Serio?
Serio. A gdzie ty?
Serio?
Tak, serio.
Serio?
Dobra, zrzuciłem cię chyba. Albo nie? Tak, zrzuciłem! Zrzuciłem ją! Zrzuciłem. Dobra, zrzuciłem ją. No to teraz będzie prościej. Skoro już ją zrzuciłem, to nie będę musiał celować od razu tam gdzieś na dach.
Coś się powoli wkurzam.
O nie, kolejny odcinek, w którym Julka się wkurza? Brzoskwina? Ej, nie, to tak nie może być, że dwa odcinki z rzędu z Rivalsów się wkurza. I tak nie może być akurat. To jest, ja się nie zgadzam, żeby tak było. Ona będzie musiała stamtąd uciekać, bo inaczej zginie. Dobra, i teraz run! Run! Bo mam mało H P. Run! Mam loa już totalnego, mam loa. I dobra, mam loa i wy to widzicie doskonale, że mam... No jak ona mnie w locie docelowała? Ona też miała loa, ona miała dwa H P. Jak ona miała dwa H P. Dobra, to ja tym razem pójdę inną ścieżką. No jak? Jak to przez ciebie przeleciało? U, u.
Ale ja poleciałam.
<laughs> Baletnica.
Baletnica dookoła sobie krąży.
Ja, jakby co, wiecie dlaczego na razie są tak często filmy? Bo szkoła nie wzywała, a teraz to już, teraz to już się zmienia, widzowie. No teraz to już będzie szkoła wzywać, no i,
Teraz będzie to. Teraz będą
i już niestety nie będzie tak często filmów, może na chwilę rozstaniemy się z daily.
Jak ty... Jakie ty masz uczucie pewnie, jak ja ci łażę po ogonie.
Dostałam aż cztery kluczyki.
Cztery kluczyki dostałaś? Ej, ej, ale ja ci nie pozwolę, żebyś ty też miała R P G. Ej!
Ja mam dziewięć. Również ja mam dziewięć.
Ej, nie, widzowie, jej, jej nie mogę pozwolić, żeby ona miała R P G. Ej, jak ona będzie miała R P G, to widzowie w duszy gra. Graveyard, damy w graveyard. Wchodzimy. Jest! Wchodzimy w poprzedni film. Mołotowy już mam, dlatego to już jest... Julka już wie, co to jest Mołotów. No i... Ale, ale cię przyciąłem tym wybuchem, cię przyciąłem mega.
No to gdzie jest ta kurtka?
To tu się da wchodzić jeszcze wyżej? Nie, to, to jest taka tylko ozdobna.
Istnieje szansa, że ją wyrzucisz, Ola?
Jestem na takim miejscu. Ja! Będzie się zapytać, czemu ja się nie palę? A dlatego, że to jest mój flaregun. A w ogóle dawno nie używałem flareguna. Ej, czemu flara tu jest fioletowa? Widzowie, jestem zbyt dobry w te rivalsy, nie? O, widziałem, rzucałaś granatem. To mi się nie podoba, że już rzucasz granatem. A zresztą to nie granat, tylko R P G. Ej, widzowie, ja nie mogę pozwolić yy, brzoskwineczce na to, żeby ona miała R P G. A jak chcecie, żeby ona miała R P G? Widz nasz pan, dobra. Tak jak jest klient nasz pan, to widz nasz pan.
Dobra.
<laughs> Nawet nie zauważyłam. Dobra, jest. sto dwadzieścia walnięta.
No kurde!
Laga miałem też! Ja w ciebie strzeliłem w R P G. Z R P G cię...
Mm.
O kurde. Ej, widzowie, Julka chyba nie może dwa razy z rzędu na filmie z Rivalsów tak się wkurzać.
Żyć.
Się nie wkurzyłam, to daj mi wygrać.
Zaraz! Ale mnie okiwała. Gdzie ty? Tak, ucieka, <laughs> ucieka! Zapyla tymi nóżkami! Zapyla nóżkami! Zapyla nóżkami! Z... Zapyla nóżkami. Ej, ej, a wiesz, że ja zaraz dednę? Dobra, widziałem cię. Tu cię mam, tu cię mam, tak jak w poprzednim filmie, tu cię mam, tu cię mam. Ej.
Dobra, ja się na serio to jest wkurzam.
No nie, no Jula, weź przestań! To nie może być tak, że z dwa razy z rzędu Julka zrage'owała. Ej, jak tak dalej pójdzie, to ja chyba zrobię z tego jakąś kolekcję, nie?
Luz zdychą.
Dobra, to teraz ty wybierasz. Teraz ty wybierasz pierwsza, żebyśmy poszli na twoją ulubioną mapę i ty mnie na pewno pokonać, żebyś dostała kluczyki na R P G. <laughs> Nie mogę, mam dziesięć razy. A wiesz, że ja teraz dostałem dwa kluczyki za to, że... Dwa, że o, bakro... Arenę lubisz. Dobra, no to arenę. Wezmę handguna i może małotówek jak zwykle. Ej. O, pojawiły mi się bronie. Dobra, teraz cię walnę z handguna, rozwalę.
Czyli czasami nie miałam rozwalić?
Pistolet. Jak cię z handguna rozwalę...
A to ty tylko mnie rozwalałeś?
No z handguna!
Ja to mam.
No wiem, że ty też masz handguna, bo ja to chciałem wziąć na tylko jedną grę, żeby się zaskoczyła. Żeby się za... Ale akurat mi się wydaje, że na tą grę flara jest odpowiednim. Ej, jak, ja... jak to ci zadało tylko jeden i że to, że to, że cię to nie spaliło? Ucieczka, ucieczka, run, run, run.
No ja cię, widzowie, widzowie, widzowie! Rwijcie mnie za uszy! Sorki, sorki. Ja się tak troszkę stresuję.
Nagrywasz.
Tak, nagrywam.
Z Julką.
Tak.
Powiedz, że przyszła przekąska. No.
Mhm. Poczekaj, nie strzelaj! Nie strzelaj, od mamy dostałem przekąskę.
Co? Nie krzycz. Nic ci nie biorę.
Ja, ja jej mówiłem.
No, ale ona mówi do ciebie.
Jula. Ja ci mówiłem, że masz mnie nie atakować.
Lamba.
No.
Już mi było wtedy do tego, do, do podłogi, nie?
Do podłogi.
Za chwilę się przełą...
Mnie biło do podłogi.
Za chwilę się przełączycie.
No.
Marian.
Zaraz się przełączymy na mój telefon.
Ale on musi podładować się.
No. Ej, co to tam za dźwięki? Jula? A, brzoskwina. Ty się aż tak wkurzasz, ja myślałem, że ci wiara w grę wróciła, dlatego że ty już... O kurde! Ej, nie, widzowie! Ja tego odcinka nie nazwę Julka yy, Brzoskwinka się wkurzyła, bo to już...
Wkurzyliśmy się nad gejem.
No, no nie, nie, nie wkurzyliśmy się. No w sumie to tak, w jednym momencie ja się wkurzyłem też. Będziemy zaraz walnął tym wybuchem. Nie, widzowie, nie będę nagrywać. Ej, widzowie, ja chyba nigdy nie nagrywam Rivalsów z Julką, dopóki ona się nie nauczy przegrywać. Jula... Brzoskwina, no weź przestań!
Mamciu.
Ostatnie dziesięć minut.
Ale...
Poczytasz coś, a potem mamy dać do końca. Już mi tam taki biały w kapelucie?
Musisz kończyć?
Co?
Musi, czy musisz kończyć?
Nie.
Dobra. Julka, ja ci coś powiem.
No.
Yy...
Dobra, za chwilę przyjdę, bo mi już e, ten e, telefon umiera powoli i ten. Ja za chwilę przyjdę, bo idę po ładowarkę.
Dobra. Ja teraz zagram jakimś typkiem, który jest na podobnym levelu co ja. I mogę z nim wygrać. On, on ma o trzy levely mniej niż ja. On może się nie spodziewać, że mam mołotówy. Ale w sumie ja późno zacząłem kupować nowe bronie, dlatego on może być lepszy ode mnie. Czy on ma sztylety? Ma te sztylety jedne. No kurde, on ma te fajne sztylety! I jeszcze ma snajpera! Kurde, on musiał szybko zacząć w- grać w tą grę.
Jestem.
Dobra, gram sobie z jakimś typkiem, który...
Eee. To ja za ten czas też będę grać.
On mnie ze snajpu zrobił! Jula! On mnie na hita ze snajpu zrobił! A wiesz, co to oznacza?
A.
Że on mnie z ukrycia strzelił ze snajpera. Na hita, bo w głowę.
Co?
Tak, tak kiedyś robił R P G. I, się, i on ci tak wkurzał, że się rozłączałeś. Że raz się rozłączyłaś. Dobra.
Elo.
Elo, widzo-, widzowie, teraz przygotujcie się. Gramy na tych samych broniach, dobra? Jedna gra, gramy na tych...
Ej, widzu, patrz na ten wjazd.
Widzu, patrz na ten wjazd.
Uuu!
<laughs>
Poczekaj, ja za chwilę też to zrobię.
Ej! Jakby co? Nie strzelaj, bo ja teraz idę, e, ja na chwilę pójdę, dobra?
Dobra.
Siema. No ej, no Jula! Jula, ja nawet swoich broni nie wybrałem! Bo ja mówię, idę na chwilę, a ty mnie strzelasz.
Ja na tej mapie nigdy nie grałem mołotowem. Może być nawet dobry. No, ptaszki śpiewają. Gdzie wrzucić do tego... Chyba to, to musi być film Wkurzyłem się w Rivals. Ej, co ty? No kurde, to ja wyło... Ale to było nie fair, bo ty mnie... Jula, to było nie fair, bo ty mnie jeden raz rozwaliłaś. A ja poszedłem.
Ech, sorry.
A nawet nie, a nawet nie wybrałem swoich broni do gry.
Sorry. Możesz mnie teraz rozwalić.
O, dobra.
Proszę.
Żeby była parówno. O.
No właśnie.
No, była parówno.
No właśnie.
No, bo to jest fair wtedy, bo wtedy ja, to wtedy ty mi dajesz ofertę, za którą y, mogę od ciebie odkupić ten jeden, ten jeden, to jedno rozwalenie.
No właśnie.
Już cię tam widzę. Kurde. O kurde, ona znowu. No ja cię!
Ej, dobra, ja teraz nie wiem, jak ja cię ten rozwaliłam.
No ej, nie, dobra. Widzowie, zostawcie dla mnie...
To było przemocne.
Dla, dla, zostawcie dla mnie suba. Widzowie, zostawcie dla mnie suba, to wygram yy, tą grę.
A dla mnie lajka, jak myślicie, że ja wygram tą grę?
Ty byłaś za mną!
Ej, no.
No! Ej, remis! Ty przegrałaś i ja przegrałem!
Ej, co jest grane?
Ej, to jest grane. <laughs> Co jest grane? Ale, my, ale dosłownie grane, bo my gramy. <laughs> To po pierwsze będziesz... Gdzie ty jesteś? O, dobra.
Krzysiu, czy ty jadłeś obiad?
No, no nie! Mama, nie wchodź mi, bo ja teraz nagrywam.
Bombolozio. Ulga.
Wygrałam!
No i masz te swoje kluczyki.
I mam dziesięć kluczyków.
O nie! O nie! Widzowie, nie, tylko nie to.
Jadłeś obiad?
Nie, nie, nie.
Ja potrzebuję telefon.
Dobra, no to daj mi... Jul...
piętnaście stopni, piętnaście procent.
Julka, mo możesz zadzwonić do mnie na mój telefon? Ja się rozłączę na tym.
No dobra.
Sorki widzowie, bo mój telefon się naładował i mi teraz do siebie dzwoniło.
Jak sorki widzowie. Masz... Co żeś zwalił?
Nie ja, ale nie ja.
Mój telefon. Tego nie nagrywaj. Masz tam prąd? Dzwoni, nic nie widać. Masz tam prąd? Masz tam... No nie, nie da się, zwiesił się. Halo? Halo? O, o, coś się zrobiło. Podpinasz się czy przepinasz prąd? Możesz iść z tym prądem tam?
Dobra, widzowie, sorki. Julka już ma dziesięć kluczyków, nie możemy jej pozwolić, żeby miała lepszą broń.
Szybko!
A mogłem zrobić widzu, patrz na ten wjazd.
No, git.
Ariena? No coś mi się... Coś mi się zrobiło.
Mamy arenę.
Ariena, dobra, to, to i to.
Okej. Zaczynamy.
Na pewno. Mamy to. Kurde, mocny jesteś.
Ale widziałeś, że ja strzeliłam y, y, zupełnie w odwrotną stronę, jakiej ty byłaś? Ty byłaś za mną, a ja strzeliłem przede mnie i ty dostałaś wybuchem?
No.
No ja cię! Ej, ty jesteś dobra w te Rivals. To już jest... To już jest seriówa. X.
Mhm.
Dobra, widzowie. Teraz ją dajemy z flera.
Dobry fler.
Fler butelka!
Czek. No. Co? Czemu?
Ej, ja nie wiem, ile już film ten trwa, ale chyba za długo.
Czekaj, Krzysiek.
Tak?
Co? Ja muszę na razie sobie zrobić przerwę.
A, dobra.
Więc za chwilę odzwonię.
Dobra, narka.
Narka.
Dobra, no to... No to koniec. No to narka. Widzowie, widzimy się mm, później. Może dzisiaj jeszcze się uda nagrać jakiś film. Nara!